Cześć, ja jestem Kemer i witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Rok temu pokazywałem wam Game and Watcha w wersji Mario Bros. I cieszył się on sporym zainteresowaniem. Dziś przychodzę do was z czymś podobnym, aczkolwiek innym pod wieloma względami. Nintendo Game and Watch The Legend of Zelda. Cała konsolka kieszonkowa poświęcona tematyce Zeldy. Czy Nintendo udało się stworzyć równie atrakcyjny produkt co rok temu? Serdecznie zapraszam do oglądania. Pudełko z tej konsolki jest niemal identyczne jak z tej zeszłorocznej. No, poza tymi elementami szczególnymi, charakterystycznymi e, i jest właściwie podobna też formuła. To znaczy też te elementy z Zeldy są nakładką, tak samo było w Mario. I gołe pudełka są bardzo podobne do tych z oryginalnych Game and Watch z tamtych czasów. Specjalne podziękowania. Special thanks to you. Dostajemy po otworzeniu specjalne podziękowania, podobnie było w e, wersji z poprzedniego roku, pamiętam. No i proszę bardzo. Instrukcja obsługi, w której za dużo nic nie ma ciekawego. Instrukcja to właściwie nic ciekawego, powielona w różnych językach instrukcja podłączenia e, urządzenia do prądu, więc tutaj to. No i jest sama konsola. Tym razem w gorszej jakości folii. Wcześniej to było, była taka mega przyjemna w dotyku e, folia. No i to właściwie tyle. Jest tu gdzieś tu jeszcze, chyba tutaj się kryje ładowarka, ale to akurat nie jest jakoś specjalnie mi potrzebne do szczęścia. Konsola. Tutaj jest konsola. Tak właśnie ona wygląda. Porównajmy sobie do wersji Mario. Kolory się zgadzają. <laughs> Jak sobie tak złożyłem, mamy takiego upośledzonego D S a. Odpalamy. Tak więc to był unboxing, przechodzimy do reszty materiału. Także formuła i bryła samego sprzętu jest niemal bliźniaczo podobna. Dzielą ją jedynie elementy kolorystyczne, przyciski Start Select i przepiękny element ozdobny w postaci specjalnie podświetlonego Triforce'a w wersji Zelda. Omawiana dzisiaj konsolka posiada aż cztery gierki, właściwie to ubierając się nawet pięć. Pierwsza z nich to oczywiście oryginalna The Legend of Zelda. Pozycja ukazała się w Europie w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym roku, wychodząc na N E S-a, w Japonii na Famicona rok wcześniej.
Kolejna pozycja to kolejna Zelda. Wyszła rok później, analogicznie do dwóch regionów. Mowa tutaj o The Adventure of Link. Co ciekawe, jest tutaj także trzecia gierka, czyli Link's Awakening, która była pozycją Game Boyową, co można zauważyć po charakterystycznej oprawie graficznej. Na dokładkę dostajemy jeszcze zabawy w zegarze, do których przejdziemy sobie za chwilę, i Vermina, czyli klasyczną grę z Game and Watcha zremakeowaną w zeldowym stylu. Daje ona mnóstwo frajdy, ale także potrafi sfrustrować. To nie jest jednak wszystko. Cała dusza tego urządzenia tkwi w zegarze, który jest kopalnią easter eggów, smaczków i przeróżnych akcentów. Tym razem także my możemy kierować się Linkiem, który chroni nasze liczby zegarowe przed wrogimi postaciami. Oprócz tego zwykłego zegara, który w zależności od pory pokazuje przeróżne sceny, także mamy grę, nazwaną wprost Timer. Naszym głównym zadaniem jest w zamkniętym czasie zabić jak najwięcej wrogów. Żeby urozmaicić zabawę, Nintendo postawiło także na przeróżne kody czy ukryte tryby w grach, które aktywujemy przytrzymując przycisk A. W Zeldach możemy na przykład użyć kodu na statystyki oraz na maksymalną ilość żyć, co by spróbować za jednym zamachem machnąć największą ilość mapy. W Verminie mamy coś odwrotnego. Nie ułatwienie, a utrudnienie. Do odblokowania mamy trzeci tryb gry, czyli tryb C. Jest on zabójczo trudny, szybki i jest on stworzony, aby szybko przegrać. Natomiast kiedy trzymamy przycisk A w grze Timer, odpala nam się tryb Zabij wszystkich, gdzie dostajemy określoną ilość pozostałych do zabicia wrogów i im szybciej sobie z nimi poradzimy, tym lepszy będzie nasz wynik. Na koniec jeszcze pozostawiłem easter egga w samym zegarze. Przytrzymując tam przycisk A, gra puszcza nam znany wszystkim soundtrack z pierwszej Zeldy, co by lepiej nam się zasnęło. Dodatkowo podczas gry będziemy odkrywać powoli kliparty czy też jakby tapety z Zeldy, ale to zostawię wam do własnego odkrywania. Muszę przyznać, że kolejny raz Big N zaskoczyło ilością detali nie tylko na samym urządzeniu, pudełku, ale także w środku. Mnóstwo smaczków, znajdziek. Ta konsola to wprost idealny prezent dla święta dla gracza, szczególnie dla gracza, który wiąże swoją młodość z tą produkcją. Co prawda, co prawda mam wrażenie, że takiego typowego odkrywania tych easter eggów w poprzednim, poprzedniej zeszłorocznej edycji Mario było więcej, aczkolwiek tutaj też nie da się na to narzekać, szczególnie że mamy nawet akcenty na obudowie w postaci tego Triforce'a. Szkoda jednak, że nie znalazło się miejsce na jakąś nóżkę, co by można było ładnie położyć na półce e, tą konsolkę. Jednak jest duża cecha wspólna, która łączy te oba modele. Właściwie te gry to tylko dodatek.
Do tego zegara, który mieści w sobie tyle scenek nawiązujących do gry, że można by było patrzeć na ten zegar dużo czasu, jeszcze dodatkowo włączając sobie muzykę Zeldy. No ale okej. Przy jednym komentarzu znajdziecie linka do dobrej ceny tego sprzęcioru. Nie jest ona niska, ale za dbałość o szczegóły, jaką tutaj zaprezentowano, można tyle dać, szczególnie iż jest to bardziej sprzęt dla kolekcjonerów, niż dla osób, które by chciały zagrać w tą grę, chociaż to też jest jakaś opcja. Dziękuję, że zostaliście ze mną do końca. Miło by było, abyście także na kanale zostali ze mną na dłużej. Dziękuję, do zobaczenia, ja się z wami żegnam, cześć.